I naprawdę najgorszą rzeczą jest nieustanne patrzenie w przeszłość i użalanie się nad sobą, rozdrapywanie swoich ran i użalanie się z powodu tego, jak ja miałem trudno w domu, w relacjach i tak dalej. Teraz ten, który jest Bogiem Wszechmogącym, chce, żebyś wołał do Niego Tatusiu i uwierzył w Jego nieskończoną dobroć i miłość. To jest chrześcijaństwo, to jest chrystoterapia, która czyni nas zupełnie nowymi, która nas uzdrawia z każdej rany, która uwalnia od każdego zła, która powoduje, że stajemy się dziećmi chwały, światłości, mocy, potęgi Boga, który jest naszym tatusiem. My odeszliśmy od tego, przestaliśmy w to wierzyć. To już nie jest priorytetem naszego życia, dlatego szukamy wszędzie indziej pomocy, tylko nie w tym, co On nam dał za darmo i za co przelał swoją krew. I to jest to wołanie Ojca do każdego z nas. Odkryj moją miłość.